Hej wszystkim! No cóż, w końcu mam, w końcu mam, w końcu mam, w końcu mam. <laughs> Przepraszam. No cóż, jak już można widzieć po tytule filmiku, mam swój egzemplarz płyty BTS. I tak nie mogłam się tego doczekać, bo oczywiście zamawiałam w preorderze w pierwszym dniu przed sprzedaży, czyli 28 września. To było coś niesamowitego. Właśnie jak zamawiałam, tak właśnie myślałam, że te albumy dotrą do mnie właśnie na początku grudnia. Właśnie tak sądziłam, że tak dotrą na moje urodziny bądź na Mikołajki. I się nie pomyliłam, bo tą paczkę dostałam właśnie w... Au. To bolało. Ciekawe, czy mam czerwone. Ach, nieważne. Tą paczkę właśnie dostałam wczoraj, w niedzielę, czyli w Mikołajki i też dzień po moich urodzinach, więc ani trochę się nie pomyliłam. Po prostu miałam wspaniałą niespodziankę na urodziny i na Mikołajki, czyli bardzo się cieszę. Pięknie oznaczone jako Fragile. Oczywiście to jest mniejszy album niż poprzedni był BTS, ten Mod 7. Ale jest ciężka ta paczka. Naprawdę ciężka. I tak się zastanawiam. Nie patrzyłam w internecie, żeby nie mieć żadnych spoilerów, ale chociaż to było strasznie trudne, zważywszy na Instastory moje, właśnie głównie Instastory k-popowo, gdzie trochę niestety zobaczyłam, co już niektórzy inni dostali i opublikowali. I zobaczyłam w tym albumie coś, czego się absolutnie nie spodziewałam. Więc trochę sobie zepsułam niespodziankę. Ale tak czy inaczej nie oglądałam żadnych innych zagranicznych unboxingów, nawet na też polskim YouTubie nie widziałam żadnego unboxingu tej płyty jeszcze. Jak teraz nagrywam to w poniedziałek, nie widziałam jeszcze, żeby ktoś wstawił, więc naprawdę będzie to dla mnie zupełne zaskoczenie, co będzie w środku. Widziałam na YouTubie reakcję Bangtanów na album, który dostali. Oczywiście była tylko ich reakcja, nie było tam podane, nie pokazali tam dokładnie, co jest w środku, ale po czym chyba po tygodniu, czy tam po dwóch, Yoongi dał swój taki unboxing, że tak powiem, że właśnie pokazał armii, co jest dokładnie chyba w środku. Nie wiem, bo nie oglądałam, bo jak powiedziałam, nie chciałam mieć spoilerów tym razem. <laughs> Więc dobra, bez zbędnego gadania po prostu otwieram to, bo sama już nie mogę się doczekać. Sama już nie mogę się doczekać, jak to jest, jak to w środku ten album wygląda. Więc scyzoryk, nie odzywam na mój element. Jakieś teraz jest inne opakowanie. Może będzie łatwiej się otwierać? Czy to już? O! O, o, o! No proszę. Czyli jednak. Wow! Fajnie się teraz otwiera, bo wcześniej te pudełka były takie, no zwykłe, jak boksy. A teraz to wow! O, jak pięknie zabezpieczone. I parę tych kuleczek styropianowych. Po co mi to? Ale jestem wdzięczna, że aż tak bardzo nawet te boki zabezpieczyli. Wow! Wow! Tu mam rachunek. Niepotrzebny. O, ostatnia tasiemka i Wow, ale mi wyskoczyły te karty. I na przodzie mam Hobiego. A no tak, jak się zamawia to w preorderze, to był zestaw kart. Aha, zapomniałam. Ale fajne, mamy dodatkowe karty od K-popowo, które się zamawiało w preorderze. Super, zobaczymy. I... O! Znowu coś mi spadło. Zaraz. A, i jeszcze mamy pocztówkę. Czy to też z K-popowo? Raczej tak. Na pewno też tak. Jeszcze mamy pocztówkę. O, fajne. Bardzo lubię to zdjęcie. Bardzo lubię to zdjęcie. Tutaj mamy, wow. Nie no, muszę Wam powiedzieć, że widziałam właśnie zdjęcia tej okładki w internecie, na Instagramie, jak mówię, jak stawiali ludzie na Instastory, ale naprawdę na żywo i jeszcze to robi jeszcze większe wrażenie. Wtłoczony ten cytat z Life Goes On. Naprawdę świetne. O matko. Jezu, nie sądziłam, że ten album będzie taki gruby. Wow, wow. Po prostu nie, ta okładka naprawdę, ja się tą okładką zachwycam. Między innymi ze względu na prostotę. Po prostu uwielbiam. Ze względu na tą prostotę, jaką została wykonana. Uwielbiam. Minimalizm zawsze jest najlepszy. Zazwyczaj jest najlepszą opcją. Zaraz oswobodzę ten album z folii, o ile mi się uda. Naprawdę, chyba jeszcze nie jedno mi coś wyląduje na podłodze. Ale jest! Wow! Jezu, jaki cudny. W dotyku naprawdę jest cudowny. Okładka jest cała matowa, teksturowa. Jezu, jest cudowna. O Jezu. O, i zobaczymy. O. Wow! Nie no. Muszę przyznać, to robi wrażenie. To robi ogromne <laughs> wrażenie. Jak już powiedziałam, po prostu zachwyca mnie ten minimalizm, ta prostota w wykonaniu. Wow. I oczywiście tutaj wyjmujemy wszystkie dodatki, wyjmę wszystko. A, w środku jeszcze tylko został plakat. Ale na początek zobaczymy, co tutaj mamy. Oczywiście, o Jezu, ten photobook jest też obszerny strasznie. O Jezu. No tak, deluxe version, ale nie wiem. Też nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, czy ten album wyjdzie w normalnych wersjach, czy tylko jest ten deluxe edition. Nie mam żadnego pojęcia, ale tutaj mamy photobook, który jest naprawdę bardzo obszerny. O Jezu. Tutaj mamy making book. O, super. To jak mi wychodzi naprzeciw jeszcze kolejne karty. O mój Boże, ile w tych albumów jest karty, zważywszy na to, że jeszcze K-popowo jeszcze przesyła swoje karty w preorderach. No po prostu, o Jezu. Jak ja to pomieszczę w swoim teraz albumie na karty? Jest ich ogrom, jest ich ogrom. I oczywiście karta QR. Tu mamy jakieś pocztówki. Pocztówki? A, o, Cudownie, takie, też mogłabym powiedzieć, takie bardziej artystyczne zdjęcia, właśnie pocztówki, nie wiem, właśnie widzę nieba, luster, roślin, drewna, lampy, o matko, pękniętego lustra <laughs> i właśnie ten spoiler widziałam, co nie sądziłam, że będzie w tym. Obraz Yoongiego, który właśnie malował na live'ie na YouTubie. O Jezu, już dobrych parę miesięcy temu. Chyba zrobił właśnie z tego chyba z 2, czy nawet 3 live'y, jak maluje to. I <laughs> chyba też trochę mu nie wyszło, jak na początku zakładał, ale takie to jest, no nie wiem, nie należy to do moich ulubionych, ale jest słodkie, nie no, po prostu jak widać było, jak się starał na tym ogromnym płótnie, które było chyba swoją drogą jego wysokości, no to naprawdę, no, spisał się chłopak, no co tu dużo powiedzieć, no. Kolory oczywiście... O! Kolory oczywiście związane z kolorystyką jego pokoju. A, okej, dobra, ja się tak właśnie zastanawiałam, co właśnie na tym zdjęciu właśnie promującym właśnie w jego pokoju, takim grantowym właśnie w odcieniach niebieskiego. Na tej kanapie są takie jakieś białe ślady, jak nie wiem, co to mogłoby przedstawiać. Ale okej, teraz rozumiem, nawiązując właśnie do tego obrazu, co wcześniej malował. Aha, okej, teraz to się staje jasne. Tutaj mamy takie frame, ramkę, na którym możemy właśnie umieścić jakąś pocztówkę z tego i sobie gdzieś postawić. O, fajnie. To naprawdę jest fajne. A w nim jeszcze mamy oczywiście płytę. Wow, teraz ta płyta jest inna, oczywiście z wizerunkiem, ze zdjęciem całej grupy. Wzór tej płyty mógłby być też biały właśnie z napisem B czy coś takiego, ale okej, mieli taki zamysł, żeby umieścić na płycie zdjęcie całej grupy. Okej, akceptuję to. I tak jest dobre. I tu jeszcze mamy tracklistę, która się składa. O matko, o Jezu, o Jezu, o Jezu. A, i jeszcze w środku taki plakat, który też łączy się z tym właśnie, z podziękowaniami chłopaków. O mój Boże, no nieźle. Zdjęcie chłopaków, właśnie taki poster i na dole podziękowania. A z tyłu mamy tracklistę całą. Wszystkie 8 piosenek znajdujące się na tej płycie. Oczywiście Life Goes On.
No i oczywiście ostatnia pozycja, czyli Dynamite, czyli pierwsza piosenka chłopaków w całości po angielsku. A jeszcze w środku jeszcze plakat. Wszystko mi wypada dzisiaj, bo taka jestem po prostu podekscytowana tym, bo już tak długo na to czekałam. Okej, dobra, tutaj mamy plakat. Składany oczywiście. Duży jest. Wow, naprawdę jest duży, spory jest ten plakat właśnie ten składany. Dużo jest tego, dużo jest tego. O matko, od czego zacząć? To może najpierw pokażę karty, które znajdziemy w środku albumu. To pierwszą rzeczą jest oczywiście... O, trochę mi się pogniótł. O, trochę kant mi się pogniótł. Ups. To tutaj mamy takie kartę, zdjęcie a la Polaroid z wszystkimi, z całą siódemką. Po czym mamy już taką typową kartę. Potem mamy Arema w swoim pokoju. Potem oczywiście Yoongiego, Jimina, rośliniarkę, Jungkooka w swoim mrocznym pokoju, o, Hobiego w swoim kolorowym, o Jezu, bardzo lubię ten pokój, V w swoim bardzo artystycznym pokoju. O, i oczywiście mamy naszego Worldwide Handsome, Jina, a.k.a.
아이스 프린스, 네, 아이스 프린스입니다.
Wszystkie ich pokoje naprawdę bardzo mi się podobają. Po prostu odzwierciedlają ich charakter. Kolorystycznie też wszystkie są tak różne, tak po prostu wspaniałe. Ale jeżeli miałabym do jakiegoś pokoju bardziej się odnosić, co bardziej przykuwa moją uwagę, to myślę, że Hobiego jest właśnie kolorowy, ale jeśli miałabym przyznać szczerze, który bardziej mi pasuje, który jestem w nich na co dzień, to trochę pomieszanie pokoju Yoongiego z Jinem. Nie no, ale wszystkie bardzo mi się podobają i też bardzo, bardzo mi się podoba pokój V. A Jezu, to po prostu jest cudowne. Dobra, to zobaczmy tą obszerny photobook w końcu, bo o Jezu, ile to zajmie. Dobra, teraz będziemy oglądać photobook w milczeniu, bo szczerze mówiąc ja nie lubię tak na bieżąco <laughs> komentować, jak oglądam. Więc teraz dam to w przyspieszeniu, więc będziecie mogli obejrzeć.
Dobra, to podsumowując cały ten photobook, te sesje zdjęciowe, które są zawarte w tym photobooku, nieziemsko mi się podobają. Jest moim zdaniem jedna z ich lepszych sesji, zwłaszcza w tych pokojach indywidualne i razem. Moim zdaniem lepsze od poprzedniej sesji zdjęciowej do siódemki, co zrobili. Oczywiście moim zdaniem. I teraz jeszcze mamy making book, takie dodatkowe, jak chłopaki tworzyli tą sesję. To też takie, można powiedzieć, takie typowe diary. To jest takie właśnie typowe. Mamy odręczne właśnie pismo chłopaków. Nie wiem, pewnie jakoś przemyślenia i tak dalej. Bardzo mi się podoba. To bardzo dobry pomysł był z tym. Bardzo był dobry z tym pomysł. I will be wherever you stay. <laughs> Nie, też to jest bardzo słodkie. To jest bardzo słodkie, co z tym zrobili. Nie, po prostu cały album mi się podoba, a piosenki zawarte w tym albumie po prostu są idealne właśnie, jak jesteśmy właśnie zamknięci w domu, nie możemy wyjść. Szczerze mówiąc, ja najczęściej odtwarzam tą playlistę z BE, jak robię porządki w domu. No to po prostu jest idealne na to. <laughs> Po prostu to jest idealna playlista na porządki w domu, na zrelaksowanie się w domu. Dla mnie jest trafiony w punkt. No dobra, to właściwie wszystko, co było w albumie, pokazałam. To wow, dużo było tego. O, i jeszcze zostały mi te dodatki z K-popowo, co zostały dołączane do zamówienia w preorderze. Jeszcze mamy zestaw nieoficjalnych kart. Wow, okej. Dobra, to jest, kurczę, to zobaczymy, ile ich jest. Ojo, matko. To są jednostronne karty z logiem, nazwą albumu BE, a po drugiej stronie oczywiście zdjęcie Bangtanów. Okej, czyli mamy J-Hope'a, Arema, Taehyunga, Jina, Jungkooka, Jimina, rośliniarka, przepraszam, nie mogę przestać, Yoongiego. O, i tyle. Mamy zestaw kart z poszczególnymi członkami, nie w całościowym, bo oczywiście w całości mamy pocztówkę ze wszystkimi, a 7 kart to z poszczególnymi członkami. Zobaczcie, ile kart teraz mam. A, tu jest oczywiście a la Polaroid. O Jezu, ile tych kart? To już... Nie, nie starczy mi miejsca w albumie na nie. Absolutnie nie starczy mi miejsca na nie w albumie. Albo...
Muszę zobaczyć. Ja jestem z tego bardzo zadowolona, z tego albumu. Bardzo się cieszę, że zamówiłam w preorderze. Absolutnie pod względem wizualnym i muzycznym ta płyta ani trochę mnie zawiodła. Bardzo mi się podoba ten album. Szczerze, bardzo, bardzo polecam. Bardzo podoba mi się na tej płycie piosenka Dis-Easy. Tak się nazywa? Chyba tak. Bardzo podoba mi się ta piosenka. Świetne, naprawdę te piosenki też dają dużo mi do myślenia w obecnej sytuacji, jaka się dzieje na całym świecie. No i tyle. No dobra, ja się już z Wami żegnam. Wielkie dzięki za oglądanie. Dzięki, że ze mną byliście. Do zobaczenia następnym razem. Pa! Ale wszystkie karty mi się pomieściły. Ile ich jest? 16 kart. O mój Boże. O mój Boże. 16 kart.